Cześć, siemanko, ja jestem Draxil i zapraszam na kolejny odcinek z Farming Simulator 25. Dzisiaj oczywiście żniwa soi, jak mówiłem w poprzednim odcinku. Pierwszy raz chyba w ogóle soję robię w tym farmingu, no bo chyba średnio opłacalna jest soja teraz. Pomimo tego, że bardzo dużo kosztuje, to mega mało się jej zbiera. Jakoś tak mi się nie podoba to, jak ona wygląda na tym polu. Nie wiem, kiedyś tak ładnie wyglądała, teraz taka kurde jakaś sraka na polu, nie? Zobaczymy, ile mi zejdzie zbieranie tych dwóch pól. Najwyżej jak za szybko pójdzie, to tam pojedziemy z rzepakiem do fabryki. Tam już będzie końcóweczka, nie? Tak jak w poprzednim odcinku pokazywałem. Niby tam trochę na tym tirze mam na tej naczepie, ale za dużo nie będzie. Więc będę musiał pewnie i tak wrócić. Albo po prostu wsypię to i tam w jakimś odcinku się jeszcze pojedzie. No zobaczymy, ile to zajmie, tak. O, coś tam sypie. Ścierniska jak wygląda, no tak normalnie. Z dwóch przejazdów 1700. No, nie za dużo. Jakby nie patrzeć. No jak zbiorę całe, to myślę, że zbiornik będzie albo prawie. Chociaż w sumie już trochę przejechałem, to nie, to zbiornika raczej nie będzie. Długo może by się przydało tego Masseya małego wymienić na jakiś inny kombajn, może jakiś New Hollanda, albo Claasa, albo John Deere'a. A chyba jakiegoś Claasa bym wziął. Akurat te Claasy są fajne kombajny. W sumie połowa pola jest pewnie, nie? O, prawie.
No, ale tak myślę, że następny odcinek można zrobić złączenia tych pól, tych dwóch, tego pola numer 3 i 4. Kurde, popatrzę na tą mapę. Zasiać na nich trawę i po prostu będę sobie ją zbierał, nie? Na bele pewnie. Bele tutaj do magazynu. Żeby już było na hodowlę krów i owiec i kóz. Też bym pewnie zrobił odcinek z owijania tych bel. Też myślę. Na kiszonkę. Bo kiszonka też się przyda. Chociaż świnie na razie jak bardziej to... A w sumie na samym tym przejeździe zobaczymy, czy pokazuje, co świnie będą jeść. Jak się na zagrodę wejdzie w sklepie. Żebym tylko nie kupił. Z klikiem. Dobra, 4300, to już ponad połowę pola mam. To kurde, za dużo tego nie będzie. Niestety. No dobra, szybko sklep. Tutaj handlarz w sumie może, znaczy nie pokażę, ale pobudowa, zwierzęta, krowy, konie, świnie. A, dużo jedzą. Pszenicę, wszystko, kurde. To elegancko. Wiadomo, najlepiej kupić sobie magazyn na ziemniaki i inne buraki. Trzymać to, kurde, i sypać im to tylko i tyle. Ale to w sumie pewnie najmniejszy jakiś tam procent do rozwoju ich ma. Szybkości rozmnażania. Już wiadomo, nie będę brał jakiejś największej chyba zagrody, tylko taką kurde średnią. Żeby się od razu nie wyprztykać z pieniędzy całych. No to w sumie najpierw było trzeba by zarobić na nie. Może jednak odcinek zamiast następny z świń to ze sprzedaży. Albo następny zrobimy połączenia dwóch pól zasiania trawy. Następny jeszcze ze sprzedaży. I dopiero postawić.
No bo z czegoś pieniądze muszę mieć, żeby to postawić. Co jest? Zglitchowało się. Co? Nie wiem. Nawet nie będzie pełnego zbiornika. Nawet 80%. No nieźle. Chyba mocno znerfili tą soję. Ale w sumie jakby nie patrzeć, tyle kosztuje, że nie ma co się dziwić, nie? No i tak mało mi zostało. Tam jeszcze oczywiście całe pole sorgo, ale to już sobie poza odcinkiem oczywiście zbiorę. I teraz na tamto pole. Ale to podjadę i do silosa wysypię to, co mam w zbiorniku. No, wiedziałem. Wolno wysypuję to. Niby taki kombajn, a kurde wolno próżnia ta. Tego zbiornika. No, dawaj, dobra. Oczywiście presa Fendta stoi, którą kupiliśmy tam w którymś odcinku, już nie pamiętam, chyba 22. No i teraz czas na to pole. O. Kokosów z tego nie będzie, ale mówię, może by tak zrobić, że poza odcinkami sobie zrobię kilka żniw tej soi i taką jedną sprzedaż całą zrobimy z kilku produktów. Nie wiem. Pomyślę.
Na razie mógłbym zrobić odcinek po prostu sprzedaży tego oleju i tych jajek. Co już będzie załadowane. Ładować oczywiście znowu nie będę całego odcinka tego oleju. Chociaż może by zrobić odcinek z załadunku tego oleju, ale w sumie to dopiero to samo, co było ostatnio. Więc nie wiem, czy to potrzebne. Najwyżej nie zrobię, a w komentarzach możecie napisać, czy git, że nie zrobiłem, bo już byłoby nudne, czy nie. Chociaż z drugiej strony robię co drugi odcinek z żniw, to też nudnym, że ponoć jest masakrycznie. Ale nie wiem. To już musicie mi napisać. No więc jak mówiłem, piszcie. I wtedy oczywiście będę wiedział, co zrobić, tak? Tam jeszcze rzepak. Też rzepak już z odcinka ze żniw rzepaku robić nie będę raczej. No bo po co, już chyba robiłem w którymś odcinku, chyba tym jak, chyba w szóstym? Tym wypożyczony kombajnem właśnie to co teraz jadę. To teraz już jest mój ten, nie? Więc kurde, nie wiem, no. Jakoś pomysłów nie mam na te farminga tak za bardzo. Co takiego mogę zrobić? Żeby nie było to ciągle nudne. Czy jak na razie chyba tam w miarę się wyświetlenia zgadzają, więc chyba komuś się to podoba, tak. 2800. Jeszcze może bym pojechał w tą stronę sobie, żeby tu w tych drzewach nie wycofywać. Dobra. O, w sumie tak lepiej wygląda ten kombajn z tymi światłami. Dobra, tak. I teraz w tą stronę.
Też tam widziałem, bo nagrywam to 28 września. Dzisiaj wleciał chyba trzeci odcinek z Osioła Kowala. Tam widziałem, że dwa subiki wleciały. Ktoś tam pisał, że fajnie, że nagrywam z tej gry. No jakby nie patrzeć. Gra sentymentalna pewnie nie tylko dla mnie, nie? Jeżeli oczywiście chcielibyście zobaczyć, to śmiało wpadajcie. Playlista jest od pierwszego odcinka. Zachęcam, bo gra jest naprawdę no fajna. Taka fleszóweczka, klimacik taki, lata tam 2.15, 2.14, 2.13. Wtedy w te fleszóweczki się grało, ale były dobre i fajne. To były czasy. Kiedyś to było, nie to co teraz, można powiedzieć. A teraz mamy farmingi. Chociaż wtedy farminga już wcześniej grał. Tamten 2015 rok to już w 15. Chyba to był mój pierwszy farming, jaki ja grałem. Też fajnie się grało tam w Ursuskiem polskim, tym takim nowszym. Bo chyba w podstawce był albo w dodatku. Tym Gold. Wtedy chyba był Gold. Fajnie było. Sosnówka też fajna mapa. Zetory, krystale i te inne. Kiedyś to było. Teraz ten farming to wygląda praktycznie tak samo. Tylko trochę lepsza grafika. I inne rzeczy, a jakby nie patrzeć, 10 lat minęło pomiędzy tym farmingiem a tamtym. Ty kurde, faktycznie 10 lat, ja pierdzielę. Ależ. A to się wydaje, jakby to było wczoraj. No czas leci szybko, jakby nie patrzeć. Teraz już w ogóle od kilku lat mi jakoś szybciej leci. Od czasu tak naprawdę pandemii.
Już czas tak zaczął zapierdzielać. Dobra, to chwila i będzie koniec już pola, to mówię. Chyba pojadę i ten rzepak załaduję tam na tą fabrykę. Bo ile tam było? Muszę sobie przypomnieć, no już 14 tysięcy tylko. Już jest 30, to szybko strasznie. Przez 11 godzin w grze mi się 2,5 tysiąca albo prawie 3 zrobiło. No nieźle. Dobra, proszę. I tu pewnie 2-3 przejazdy i koniec, bo nie wiem, czy na 2 zmieszczę. O, chyba nie. Na pewno nie. Trudno. Będę musiał przejechać raz dłużej. Ale szkoda, że bizona nie ma w stawce gry. W 19 był i dużo się tym bizonem narobiłem tam na tej mapie tej niemieckiej, ale nie pamiętam, jak ona się nazywała. Nie przypomnę sobie. A może ty? A może zmieszczę? Nie, chyba zmieszczę. Albo mi zostanie tylko jedna ta. Nie, no idealnie, A wydawało się, że się nie zmieszczę. A jednak tak. Elegancko. To śnieg pada? W maju? Czy to deszcz? Nie wiem, jak był deszcz, to by nie mógł nucić. Nie wiem, czy to babie lato. Nie wiem, kiedy jest babie lato. Coś. Aż tak stary nie jestem, żeby się takimi rzeczami interesować. No to chyba deszcz. Będzie deszcz, bo tutaj nie pada. Dziwne. Mam tira. Przepraszam. Ciągnik siodłowy. Rady. Żebym powiedział. Z ETS-a ma serię i takie rzeczy mówi. Swoją drogą z ETS-a dawno nic nie nagrywałem, więc przydałoby się nagrać coś. Kurde, jestem upośledzony jakiś.
No, dawaj, dawaj. O Jezu. Dobra, wysypuję. Widzę, że rzepak jest. O kurde. Wszystko wygląda ta latarka, Boże, masakra. No. Ładnie tu tego jest. Dobra, pojedziemy jeszcze szybko po całą naczepę rzepaku i przyjadę. I to rozładuję. O. Oczywiście klasycznie sterka farmingu. Najwyższa jakość na rynku. Klasyk. Pojadę, załaduję. Pytanie, ile mi wejdzie tego rzepaku. A, cała przyczepa. Albo nie, bo 59 to mi zostanie trochę. Dobra. Trudno. A sprawdzę, czy nic za promocji nie ma. Ciekawego. No i taką ciężarówką za 90 na godzinę. To żeś nieźle skręcił tym busem. I w lewo, i pewnie nie obróci. A, dziwne, jednak nie. Tutaj te pole na pewno muszę kupić. Numer 8. Bo jest przy moim gospodarstwie, to prędzej czy później je kupimy. Dobra, i tutaj pod silos. Ile mam tych rzepaków? O, 64, no mało zostało. Dobra, nie, dobra, stoję, bo się nie chcę kręcić, nie? Dawaj, dawaj, napełniaj.
A ja coś z ciekawości sprawdzę. Kurde, Arsenal zremisował, widzę. Merino klasyk. A Barcelonka 1-1 z Real Sociedad. Kto? D. I Rashford asysta. Ten Rashford tak szczerze? Dobrze gra. Jakaś asysta tu coś. Co chwilę wleci. Jak jestem za Liverpoolem i jakoś tak średnio lubię Manchester United, to akurat Marcusa Rashforda lubię. I akurat mu dobrze życzę jakoś, tak mi go trochę żal, że tak powiem się lekko zesrał. No ale ten hak na pewno tam nie pomógł, nie? Farming VR, ciekawe jak to działa w ogóle. Gdzie jedziesz, mądziole? Przecież co on oddupcył? No przecież ja PD. Ja jeszcze teraz muszę przy siebie super siłę użyć. On się nadaje. I wieziemy to do olejarni. Ale kurde, tych pieniążków tu będzie trochę z tego. Tu już jest ponad 200 chyba. No, na pewno jest ponad 200 już. Z 220. Pewnie będzie. Narzekać nie będę. Jajek też mam tam bardzo dużo, więc tam myślę, że w ogóle już jest 300 tysięcy. Więc razem mamy pół miliona. Zagroda dla świń. Maszyny do oprzętu tego. Myślę, że starczy jeszcze nawet na to pole numer 9. W ogóle jakie duże te pola. Szkoda, że je są płaskie, to bym se kurde jej tutaj stawił zwierzęta jakieś. Albo po prostu bym zamiast tamtej farmy początkowej kupił. Zrobił po prostu swoją w tej serii, więc jakby nie patrzeć. Specjalnie pewnie zrobili takie. W ogóle ciekawe, co to jest to. Motor Racing.
Ty, muszę to sprawdzić. W odcinku ze sprawdzę. Dobra, wysypiemy połowę na ten. O, w ogóle znika. Dobrze. Stanie ile? Z niecały 1000 pewnie. O. Działem. No dobra, więc jeżeli odcinek wam się spodobał, subskrybujcie kanał, strzelajcie łapeczki w górę, piszcie komentarze i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!